Cześć, tu Huubertus dwa, a to jest pierwszy odcinek z gry Outlast. Jest to oczywiście, jak większość z nas powinna, większość z was powinna wiedzieć, to jest gra horror, w którą odważyłem się zagrać. E, już nagrałem pierwszy odcinek wcześniej, ale wszedłem dziadowo, bla bla bla, zły program i takie tam, dlatego damy sobie nowy game, normal. Postaram się e, dalej dojść i tak dalej. No i ogólnie jesteś fajnym gościem, takim e, sobie po prostu em, reporterem, który przyszedł zbadać, czemu em, w szpitalu psychiatrycznym są jakieś żalowe rzeczy. No i czemu stracili E, O, A, E, O, O. Łączność! No. Eee, drugi odcinek e, będzie zapewne później niż zwykle. Powinien być, ponieważ oczywiście będę się bał następnego odcinka nagrać, bo to jest z każdym momentem straszniejsze i straszniejsze. Jest to gra jedna z najbardziej przerażających, którą, które wydano do tej pory, według wielu osób, w tym mnie. Nieważne, że tak naprawdę że uważam tak tylko dlatego, że o, innych nie widziałem. Dobrze. A więc tak. Jesteśmy sobie mili, fajni i uważamy, że jesteśmy spoko i ogólnie lagi mam. Dlatego, że jedziemy. Patrzcie. Jakie? To jest zamek. Podobno. Podobno, ale um, f, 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 jem. H. Czy sobie jem? Na boku. Mimo że oglądałem już to dwa razy, mimo że e, nagrywałem już jeden odcinek, to wciąż się boję, szczerze powiedziawszy. No bo co, jeju, każdy z was by się bał, nawet, nawet ci, tutaj to dedukuję właśnie tą wypowiedź do tych osób, ci, którzy uważają, że to w ogóle nie jest straszne, niech sobie w to zagrają, niech sobie w to zagrają, to wtedy będę mógł z nimi rozmawiać, a nie tak, wiecie, tak to sobie wiecie. Tak to sobie można, jak oglądacie na zminimalizowanym, bez dźwięku i najlepiej jeszcze bez obrazu. No. Proszę bardzo. Coś mi się laguje strasznie. Ale dobrze. Sprawdźmy, czy kamerka działa. Ponieważ jest to najważniejsza rzecz ever. No. Czy działa? No, działa. Dobrze. Umiesz włączać noktowizję. Achievement get! O ja, w tym momencie my możemy chodzić. Jest to, jak na gry tego typu, jest to bardzo zaawansowana y, technika, że można chodzić. O ty, zabić. Dobra. E, tak, notesy miłe, fajne, tu nic nie ma. Czym się włączało? Noktowizję. Dobrze, pięknie. Pamiętam, jak, <laughs> jak nagrywałem to pierwszy raz, to wymieniłem baterię.
Ej, czekajcie, chcę coś sprawdzić. No zamykaj to! Ej, lol, gra tego nie przewidziała, że ktoś będzie chciał zamknąć za sobą drzwi. W sumie dobrze, no bo w sumie kto by to robił, skoro... Kacia! Aha, no, miło. Jakieś tam coś tam, The Whistleblower. Ej, yy, The Whistleblower to jest nazwa dodatku. To jest, yy, tak się nazywa dodatek. I teraz do was. Chciałbym, e, żebyście mi powiedzieli, co to jest Whistleblower po polsku. No bo tam szukałem niby, ale nigdzie nie znalazłem, co to jest Whistleblower. Dobrze, idziemy dalej. I tym razem zamierzam to zrobić szybciej niż tam, bo wtedy pamiętam, tak się bałem. Teraz też się zapewne będę bał, ale zamierzam w tym odcinku dojść do, do tego momentu, w którym zaczynają się randomowe rzeczy, czyli te najbardziej przerażające. I właśnie ja się tego boję, ale zrobię to dla was. O, o, nie, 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 przepraszam, przepraszam za to. To się tak robi. O ja. Nie, że jest szybciej, to jeszcze jest bardziej po assassino. O ja. Ej nie, ale te dźwięki potrafią przerazić. Psz, naprawdę, jak się w to gra, to dźwięki to jest zmora. Jak gracie bez dźwięku, to możecie nawet po prostu... Narastające niepokoje. <laughs> Jo, się przestraszyłem prawie. Prawie. No hej. Witam. Aha, no dzięki, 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 dzięki. Dobra, tyle mi starczy. <clears throat> Też cię lubię. Morin. Już chciałem się naśmiewać z Samsunga. Dobrze. Mimo że sam mam wszystko z Samsunga. Ha! Tu wklej zdjęcie Samsunga. No, po mojej prawej telewizora. Dobra. A... Póki co, oczywiście, rzeczywiście się nie boję, no bo nagrywam to drugi raz, sorry. Ale... Naprawdę... Wie, wierzcie mi, że byłem przerażony. No. No ale to straszne będzie, Ewa. Witam.
Idź sobie! Idź sobie, idź sobie, idź sobie, idź sobie, idź sobie. Jezus! Ja wiedziałem, że on tu będzie. Ale po prostu sam się teraz przestraszyłem, bo słyszałem... Bo nigdy wcześniej nie próbowałem tych drzwi otworzyć. Może tylko tak nie słyszycie, ale to były takie dźwięki, takie tu, tu i w ogóle takie... Dobra, tu się przestraszyłem, tu przyznaję, że się przestraszyłem, a nie powinienem, szczerze powiedziawszy. No dobra, wiem, że goście tu biegają. Że to jest straszne. Tego się zawsze będę bał. Nieważne, który raz to będę nagrywał, tego się będę zawsze bał. Jezu. Nie, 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 nie idę dalej. Te dźwięki. Zawsze się tego będę bał. Zawsze! W sensie, zawsze się tego przestraszę. Nieważne ile razy ja to będę nagrywał. Czekaj, tu nie byłem. Nieważne ile razy będę y, w to grał, to zawsze się tego przestraszę.
They killed us. They got out. The variants.
No.
You can't fight them.
Czy jest tu polskie? Nie, nie, nie.
You have to hide. You can unlock the main doors from security control.
No, miło. Gostek, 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 gostek! Zamykaj to. Lag. Ej, nie, ja się laga mam. Wy też macie laga? Ło, ło, ło. Lag. Laga miałem. Lag. Lag był. Lag był i nie wiedziałem, czy zamknąłem te drzwi. Wywalaj, ała! Nie macie tu, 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 nie macie tu. Nie macie tu, nie macie tu, nie macie tu. Nie macie tu! O ja bijała. Miło, miło, miło. Też się lubię. Też się lubię, nubie!
And who are you then?
I, I see. Merciful God, you have sent me an apostle. Guard your life, son. You have a calling.
No, ta. Szczerze, to teraz boję się tylko jednego. Teraz boję się tylko i wyłącznie momentu, w którym będę musiał zejść na... Yy, w którym będę... Proclaim the gospel. W którym będę musiał zejść na dół. Na, do piwnicy. Tylko tego się boję. Będzie przerażające, dobra. A ja to wiem, gdzie iść. Ty w Maria... O, o, ta moła. Ej, tu coś mignęło, czy mi się zdaje? Zabij się. Hu, hu, hu! Ktoś tu się do shotguna dorwał. Ej, lol, coś tam zamyka drzwi. What? Ej, drzwi się automatycznie zamykają? Czy, czy ja czymś nie wiem? Zabij się. Świadek. No dobra, miło. O, z tego będę miał miniaturkę, to wiem. Tak śmieszne, śmieszne, zawsze, że jakiś gościu mi drzwi zamyka. Szybko, szybko, klikaj to. Nie? Dobra, keycard. Bieg, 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 bieg. Tu jest jakiś gościu, ja się boję, tu są goście. A, dobra, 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 miło. Wybaczcie, że tak biegnę, ale po prostu ja chcę się, czyli że ja się... Słyszałem coś. Ja się boję po prostu, o to chodzi. Jak się boję, to biegnę. Żeby uciekać, żeby być pewnym, że nic za mną nie może być. O, tego nie znalazłem wcześniej. Co my tu mamy? A, no miło, dobra. Zabij się! No elo. A tych gości tutaj znam, to jest mój ziomek najlepszy, ja go lubię so much. Podobno. Nic o mnie nie wiecie. Podobno, ja go lubię, lecz...
Czy to jest prawda? Łapaj! Dobrze. Ja już tutaj wam niczym nie przeszkadzam, nuby. Nuby, powiadam. No i zaraz będzie, zaraz będą... Zaraz będzie chwila, w której ja nie wiem, czy ja nagram. Ja się po prostu... Nie, się boję tej piwnicy. Ten gość się na mnie rzuci. Elo. Jest, dobra. Ale to jest zawsze w takich momentach lekko randomowych. Ja... Ja już nie chcę z nim mieć nic do czynienia. Nic! Show must go on. Wywalaj się! Pomocy! Czemu tu jest wózek? Czemu tu są wózki? Czemu tu są jakieś rzeczy? Nie! Zabij się! Nie. Tak, trzaśnij mocniej. Daylight. Aha, no kłamią. Wszyscy kłamią. Jak powiedział Drhouse, everybody D S. Security. Mhm, no, miło. Eee. No, dzień dobry, witam, witam. Nie rób tego. Dzięki. Też cię lubię. Chowaj! Zawsze się tego boję, zawsze się boję chowania. Uwaga, zaraz będzie moment. No ja nie chcę! Ja się... Bo nie, nie, nie nagrywam. Nie, nie nagrywam piwnicy, nie, nie! Przeczytam sobie, jak ty tam sobie będziesz siedział. Big Guy. Chris Walker. Gdybym teraz wyszedł... Ciul śledzi nas przez całą grę. No idź sobie! Wszedł gdzieś. No, on tam gdzieś jest. Teraz muszę iść do piwnicy.
Czekajcie. Telefon był, dobra. Tu był gościu. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Jezu. Ta! Ta, jasne. Jezu. Nie, nie, nie. E, albo... Wiecie co, to jest temat na inny odcinek, to jest temat na inny dzień, na inny odcinek. To jest... Jak, jak będę miał taki dzień, że sobie spokojnie, dobra, luźno, jak sobie to zrobię. Wtedy to zrobię. Ale dzisiaj... A, a, nie. Albo dzisiaj dojdę tylko sobie sek- sekundę dalej. No i ten gościu teraz tu idzie. Nie, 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 koniec. Um. Dobra. E, a więc tak, to jest koniec pierwszego odcinka. Może, znaczy mogę, nagram drugi kiedyś. Jak e, będę się z tym gościem użerał i będę się straszył tak, że po prostu wiadra trzeba będzie sobie wymieniać. E, to było tyle na pierwszy odcinek. E, ci, co uważają, że to w ogóle nie było straszne, to są nubami i mają problem. I naprawdę ci ludzie tylko tak... Znaczy, to, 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 jest, to jest żałosne, no bo oni myślą, że są fajni, jak powiedzą, że to nie jest straszne, a to jest straszne, jak sobie w to zagrasz, nubie! Tak do ciebie mówię! No. Eee, to był pierwszy odcinek, mam nadzieję, że mój poprzedni filmik z Lola się wam podobał. I będę nagrywał następne odcinki jak najdłużej i jak najszybciej. Do widzenia, do zobaczenia, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie i bądźcie fajni. Peace tak zwany. <laughs>